Sobotni wieczór, godzina 19, a mój mąż mówi: żono, chodź, pójdziemy się przejść 10 kilometrów. A tutaj jest przejście zwierząt, żeby nie szły przez ulicę. To tam jest pod spodem zrobione tajemnicze przejście. Pod ulicą na drugą stronę do gospody.
Obecna w Norwegii w niedzielę. Wczoraj, w sobotę, byliśmy na długim spacerze. 10 kilometrów, yes! Takim wieczornym. Dzisiaj, w niedzielę, kiedy nagrywam, pojechaliśmy sobie nad morze. Wiatr silny wiał jak to nad morzem, ale jest słoneczko i ogólnie jest fajnie, więc tam wypoczęliśmy. A teraz pod wieczór, po południu, godzina 5, stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu. Przed nami nowy tydzień, nowe możliwości, nowe różne zadania do wykonania i tak dalej, więc stwierdziliśmy sobie, że zamiast siedzieć w domu, to pospacerujemy sobie tutaj w naszej miejscowości. Jest tak przyjemnie, tutaj teraz nie wieje wiatr i do słoneczka jest bardzo, bardzo ciepło. W ogóle to zapowiadają ładną pogodę właśnie w nadchodzącym tygodniu, że już temperatury będą wyższe, no i będzie słoneczko. No już kwiecień. Wróciłam do domu, bardzo intensywny weekend za mną. Sobota, bardzo długi spacer. No, zostałam na niego zaproszona, więc musiałam temu podołać. 10 kilometrów w nogach, ale dałam radę. Natomiast dzisiaj piękny, taki relaksujący wyjazd nad morze. Wiało, nie powiem, ale znaleźliśmy sobie fajne miejsce, gdzie można było sobie rozpalić grilla. Kupiliśmy sobie taki fajny, przenośny grill.
I była możliwość, że można było sobie tam przygotować jedzenie, więc była kiełbaska. Dla mnie był taki hamburger rybny i ziemniaczki pieczone były przepyszne. Tak mi się przypomniało moje dzieciństwo i kiedy po prostu na ognisku takie pieczone ziemniaczki się piekło, kiedy były wykopki na przykład u dziadków na wsi. Więc takie wspomnienia do mnie przyszły. YouTube w ostatnim czasie podsyła mi w propozycjach przeróżne filmy ludzi, którzy nagrywają na emigracji. Tytuły są szokujące. Kończy się taki kraj, kończy się taki kraj. Ludzie zjeżdżają do swoich krajów i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, że mając swój też jakiś tam malutki kanalik na YouTubie, w którym opowiadam o mojej emigracji, o moich tutaj doświadczeniach, o tym, co mnie spotkało, co może spotkać właśnie na emigracji, jaki los spotkał mnie tutaj i cała ta przygoda z Norwegią. I tak sobie pomyślałam, że może w kilku zdaniach powiem, jak z mojej perspektywy wygląda sytuacja tutaj w Norwegii, dlatego że przeczytałam pod jednym z filmów na pewnym kanale komentarz, gdzie rodzina jakby obawia się przyjechać do Norwegii no, jako turyści, dlatego że tyle, co słyszą na jej temat, to zastanawiają się, tak. Ludzie, którzy nagrywają na YouTube i mają z tego pieniądze, no, muszą w jakiś sposób zainteresować ludzi do tego, żeby ich oglądali. Tak, dlatego że wiemy, jak YouTube działa i z czego są pieniądze. Więc ja proponuję ludziom, którzy no, mieszkają w innych krajach, na przykład w Polsce i oglądają, interesują się, jak wygląda życie w danym kraju, w Anglii, czy na przykład tutaj w Norwegii, żeby z przymrużeniem oka, takim delikatnym, no, słuchali tego, co ludzie opowiadają. I to się tyczy zarówno ludzi no, innych, którzy nagrywają na YouTubie, jak również mnie, dlatego że każdy opowiada to, co chce, każdy opowiada jakby z własnej perspektywy. No i oczywiście są ludzie, którzy lubią opowiadać.
Lubią podkręcać chwytliwe tematy. Więc jeśli chodzi o przyjazd do Norwegii jako turysta, to ja jak najbardziej zapraszam. Jak widać na moich różnych filmach, według mnie Norwegia jako kraj jest krajem pięknym, jeżeli trafi się na pogodę, która jakby dodatkowo pokaże ten cały urok tego kraju, tej natury, tej dzikiej natury, no to wtedy można powiedzieć, że już jest wspaniale. Oczywiście popularne atrakcje turystyczne mają parkingi, które są płatne. Natomiast tutaj, gdzie my chodzimy, na przykład tutaj na naszym terenie nad morzem, czy gdzieś, gdzie idziemy na szlaki w góry, bardzo dużo parkingów jest po prostu za darmo. Są bardzo duże parkingi, jest bardzo dużo miejsca, są za darmo lub na przykład trzeba zawipsować około 50 koron na cały dzień, więc to też nie są jakieś duże pieniądze. Jadąc sobie gdzieś na jakieś wędrówki górskie, czy gdzieś nad morze, no warto mieć ze sobą swój prowiant, dlatego że no tutaj rzadko się zdarza, zresztą wcale się nie zdarza, ja nigdzie nie widziałam, żeby stały budki, nie wiem, i sprzedawali kiełbaski z grilla lub jakieś takie właśnie historie. Jest teren dziki, czysty od tego typu rzeczy, pełny reset, jeżeli się idzie właśnie w taki rodzaj natury. Oczywiście w innych miejscach, tam gdzie jest to gdzieś bardziej popularne, tak, to gdzieś tam jakiś kiosk z lodami czy z frytkami oczywiście można spotkać. Natomiast jest dużo miejsc, gdzie plecak, woda, kanapki lub tak jak my robimy sobie gdzieś tam jakieś ciepłe posiłki lub ciepłą kawę, to dodatkowo stwarza taką fajną atmosferę i taki fajny relaks. Więc tak, ja proponuję poznać Norwegię osobiście i wyrobić sobie o niej zdanie lub pozyskiwać informacje no, z takich, można powiedzieć, wiarygodnych źródeł. Niekoniecznie to, co jest przekazywane na YouTubie, ma tak do końca wspólnego z rzeczywistością. Czasami ja osobiście uważam, że tematy są mocno podkręcane. Więc tak, życzę wszystkim wspaniałego tygodnia i myślę, że do następnego spotkania.